Przyszedł pijany na kurs nauki jazdy. Patrol w Tarnowcu podczas sprawdzania trzeźwości wykrył 28-latka, który w wydychanym powietrzu miał 1,5 promila alkoholu.
Podczas kontroli Stop Probierz w miejscowości Tarnowiec policjanci Wydziału Ruchu Drogowego zatrzymywali kierowców poruszających się w kierunku do Tarnowa. Jednym z kierujących był pojazd ośrodka szkoleniowego jednego ze szkół z terenu powiatu tarnowskiego i okazało się, że kursant prowadzący samochód jest w stanie nietrzeźwości. W jego organizmie w wydychanym powietrzu okazało się, że urządzenie wskazało ponad 1,5 promila. Instruktor, który prowadził samochód, był w tym czasie trzeźwy. Dlaczego kursant wsiadł do samochodu, będąc pod wpływem alkoholu? To będzie wyjaśniało postępowanie, które będzie prowadzone w Wydziale Ruchu Drogowego w Komisariacie Policji Tarnów Centrum. Instruktor, który prowadził pojazd i uczył młodego kursanta, nie jest wyposażony w urządzenie do badania trzeźwości. Z tego, co wstępne informacje wykazały nam prowadzonym postępowaniu, wykazało, że osoba, która chciała kontynuować naukę, nie wskazywała na to, że jest nietrzeźwa. Jego zachowanie, jego mowa, nic nie wskazywało na to, że jest pod wpływem alkoholu. Dlatego instruktor dopuścił do prowadzenia pojazdu. Na pewno było jego duże zaskoczenie, że podczas badania policyjnym alkosensorem wskazało takie wysokie stężenie alkoholu w wydychanym powietrzu. No to wszystko prawdopodobnie nam musi wyjaśnić, czy to wszystko musi wyjaśnić nasze postępowanie, które będzie prowadzone w komisariacie centrum.
Grozi mu do 2 lat więzienia i zakaz prowadzenia pojazdów na czas nie krótszy niż 3 lata, a także grzywna w wysokości co najmniej 5000 zł na Fundusz Pomocy Pokrzywdzonym oraz pomocy postpenitencjarnej.